dobry, to ja znowu, ja chciałem testować mój polski kart, jestem podmiotą to na płycie energetyczny w Paola A co Ci To jest jeżdżące padło. Co Pan padło w nim? Ma lusterko, tutaj ma hamulce, nakręci sobie, można zaciągnąć Ja nie o... mówię, że ma zajebiste resory. <laughs> Proszę zobaczyć. Ale mam na łóżku! No. No tak, wywodny jest. Tak być. I posiada także o siedzenie, którym można usiąść nawet osoby czasem. No A to wkrótce nie, nie erotyzuje się. Także nie za Posiada przewodziany troszkę. Nie rotyzuj się powiedziałem. <laughs> posiada przyłącznik. światła. No. Oprócz z tego. Posiada pani w, w którym y, jest odpalany i jak się... O kurwa to jest jakiś piorun narysowany, bo to niemieckie jest. I jak się piorun wpisze, to dwa pioruny skakują. Aha! Ja taki... I potrafiają normalnie, tak, o, tak? i... Kopię prądem, że... Gdzie ja to się gdzieś u ciebie krótek wsadza? <grym> e, tu, tu, o. o tu. tu? Tu gdzieś, no. Nie? Tak, A, i... Czy... Dobra, jeszcze z drugiej strony. Tu. Tablica restrykcyjna tutaj nie będę, to <grym> bo to... Żyro, bo to... to jest bezgroźne, tak.

Du, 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 du. Ja oto pojechali! hali, pościg, proszę Państwa. Co to się dzieje? Państwo w państwie. Dziękujemy, że ten krótki wywiar, ale, ale obszerny. Gość końcała go Dariusz Pakowski.